Więc hej, witajcie. Jesteśmy właśnie tutaj na przystanku. Nie czekamy na pociąg, czy tam na tramwaj, w sumie nawet nie wiem, co to jest.
Tylko idziemy tam.
Tylko idziemy tam do pani naszej trenerki, o tak to powiem. I kupiliśmy sobie, nie wiem, czy to widać, ale bułki.
Bułkę.
Nie wiem, czy było w naszej ulubionej Biedronce, <laughs> bo tam zawsze są ciepłe te bułki.
No.
No i generalnie to tyle.
Właśnie władał nam się aparat, ale spokojnie opanujemy to w stajni. No i co, jesteśmy już w aucie. <clears throat> No i zaraz ruszamy do koni. I tu jest nasz ulubiony świstak. Patrzcie, jak gra. No. I na razie nagrywam telefonem, więc będzie trochę nie słaba jakość, ale opanujemy to i widzimy się już w stajni.
Pod kolor patrz, kręca. Zamurowało ją, no.
Właśnie Klusek sobie liże lizawkę od Horslix. Jest to cukierka bez, lizawka bez syropu cukru. Także możemy tutaj napisać hejtów, że karmimy konia samym cukrem, coś tam, coś tam. To jest lizawka witaminowa, ma bardzo dużo witamin. I jest naprawdę...
Takich jak <laughs> biotynę ma tego. Nie potrafię tego przetłumaczyć. Bo tu jest dużo takich, nie wiem. O, pokazałem wam na opakowaniu, ale o, tutaj jest <laughs> taki małe, widzisz trochę to? <laughs> Nagrywasz to?
Nagrywam.
To takie małe literki to są.
Ale trochę zatrzęsiesz.
No, ja? <laughs> No, więc jest tutaj trochę na sierść, to jest akurat ta oryginalna, czyli taka na sierść, na kopytka, taka witaminowa ogólnie.
Wszystkie są kopytka i na sierść chyba.
A my też na układ odpornościowy. I trochę jest brudna, bo kluska ją czasem w boksie.
I ona tak wygląda. Czekaj no, Klusek. Ona tak wygląda. Pokazywaliśmy ją na holu. No i sobie Kluska liże. Tu się tam robi coś maścią Black Horse do kopyt, którą polecamy. Klusek przestał już lizać lizawkę. Ma teraz żółty trochę nosek. A tu się właśnie smaruje jej kopytka.
Powinnam to... O, tak w sumie będzie łatwiej.
Aha, okej.
No to i tak jest maść, to była do tego gąbka.
No, ta gąbka była słaba akurat.
Kluska. Ona to tak często robi, tak ten, że nogę...
Klusek coś się interesuje czymś.
No bo musisz teraz mi się nogę świeci. No halo się.
Możliwe, że tutaj w hali, nie wiem czy widzicie, przyjechał do naszej stajni kłusek.
No halo.
No się nie teraz!
Trzymasz ją na drugą stronę.
Przyjechał do naszej stajni kłusek i tutaj jest... Nie wiem, czy to widać. O. Dla niego wózek. Nie wiem, gdzie on jeździ tym wózkiem. Ale jeździ. No, chyba jeździ, bo w sumie nawet nie wiem. Ale ten kłusek nie jest jakiś najładniejszy. No, ale nie będę się wypowiadać. Ma taki brzydki ogon. Taki w sumie prawie go nie ma. <laughs> Ale właśnie to jest jego wózeczek. Tam nam się buduje hala na siano i słomę. Idą sobie. Dzisiaj nie wsiadamy, poszliśmy tylko na spacerek, zrobiliśmy kopytka i robimy teraz zdjęcia. Ale ja próbuję to nagrać, że ona idzie. A, jest stoi. No. I tu idzie moja mama. I tam jest Zosia. I Klusek. Jako że vlog jest dość krótki nam wyszedł, to jeszcze dzisiaj otworzymy dla Was paczuszkę z konika. I zaczynamy otwierać. Taki unboxing na żywo, bo ja wiem, co tam jest, ale wiecie, na żywo.
No, i to będzie przyspieszę.
Właśnie wyładował nam się ten...
Coś tam ten vlog nie wychodzi, wiecie co?
Wyładowuje nam się aparat, no.
Ej, idźcie mi z tym w ogóle.
Dobra, otwieramy dalej.
Tu jest coś czerwonego. Ja się boję, że tatuś zamówił w złym kolorze. Jak jest opakowane? Niemieckie strzała, lubię plastikowe. Plastiki lepsze niż metal według mnie.
No więc kupiliśmy takie drugie, jak już mamy.
No i zaraz kolejna rzecz.
Mogłam pokazać tylko Made in Belgium.
Wow. <laughs> I kolejna rzecz.
Więc strzemionka. A jako że jest strzemionka, no to też muszą być.
No ale chyba się okazały za krótkie. <laughs> Więc trzeba wymienić. Taki fail trochę na... No w każdym razie były albo są, bo jeszcze nie wiem, czy będą były pusiska Dawmega życzeniowe i ja mówiłam coś, że kupiła dłuższe, ale coś i chyba nie wyszło. Ale może będą dobre, zobaczymy.